Dzień dobry. Szanowni Państwo, witamy serdecznie na konferencji dotyczącej ChatGPT w edukacji, rewolucja czy ewolucja. Witamy Państwa zgromadzonych tutaj w auli Leona Koźmińskiego, również Państwa zgromadzonych online na platformie Microsoft Teams. Dzisiejszą konferencję zorganizowaliśmy wspólnie z firmą Microsoft. Ze strony Microsoft jest z nami Kacper Zubrzycki, Industry Executive.
Oraz Dariusz Wronikowski, dyrektor działu IT w Akademii Leona Koźmińskiego. Nasza konferencja odbywa się pod patronatem KRASP, czyli Konferencji Rektorów Akademickich Szkół Polskich, oraz PUE, czyli Polskiej Unii Edukacyjnej. Partnerami konferencji są Microsoft oraz Stowarzyszenie Forum Dziekanatów.
Szanowni Państwo, zanim przejdziemy do agendy naszego spotkania, zapraszam do nas gospodarza tego spotkania, wydarzenia, pana profesora Grzegorza Mazurka, rektora Akademii Leona Koźmińskiego. Tak,
Szanowni Państwo, witam Was bardzo serdecznie w murach oraz w przestrzeni wirtualnej Akademii Leona Koźmińskiego, według Financial Times najlepszej uczelni biznesowej Europy Środkowo-Wschodniej. Szanowni Państwo, czasy są wyjątkowe, turbulencje dosięgają nas z wielu stron, ale dzieją się również rzeczy i powstają innowacje, które mają szansę zmienić nasz świat, zmienić edukację, zmienić naukę, zmienić biznes. I organizatorzy dali mi kilka minut więcej niż tradycyjne zaproszenie i przywitanie was, więc pozwólcie, że teraz otworzę swoją oldschoolową kartkę i postaram się opowiedzieć bardziej niż przeczytać to, co sobie nakreśliłem dzisiaj o 2:00 w nocy w kontekście naszego dzisiejszego spotkania. W listopadzie 2022 roku wystartował ChatGPT w wersji 3.5. Technologia ta, darmowa, dostępna dla każdego, łatwa do zainstalowania, stała się, jak wiecie, najszybciej rozpowszechniającą się w historii ludzkości technologią. Nie jest ona doskonała. Nie jest ona doskonała. Wspomnę tutaj niedawną pracę przy artykule naukowym, gdzie poprosiłem czata GPT 3.5, podaj mi 3 najświeższe artykuły na temat zarządzania wiedzą w kontekście sztucznej inteligencji. Minęło 2 sekundy, czat odpowiedział, ależ oczywiście, bardzo proszę. Po czym 3 bullet points, dostałem 3 artykuły, które nie istnieją. Wczoraj poprosiłem czata w wolnej chwili, aby wskazał mi 10 najbardziej niesamowitych, najwspanialszych naukowców Akademii Leona Koźmińskiego. Ależ oczywiście, bardzo proszę. 10 nazwisk, z czego 8 kompletnie fejkowych. 2 się faktycznie zgadzały.
Szanowni, dla wielu takie sytuacje generują, jak to się mówi młodzieżowo, mode szydery. To znaczy wskazuje się, że to narzędzie jest tak słabe, że z pewnością nie ma ono żadnego znaczenia dla naszej codzienności. Ale jest i druga grupa osób, które widzą w tych ułomnościach potężną siłę, która prawdopodobnie już niedługo, a może już za sprawą czata GPT-4 spowoduje, że będziemy patrzyli na to narzędzie zupełnie inaczej. No właśnie, bo gdy kurz po listopadzie nieco opadł i wszyscy gdzieś w meandrach naszych własnych laptopów czy smartfonów bawiliśmy się wersją 3.5, to kilka dni temu OpenAI wypuścił wersję 4.0. Ta najnowsza wersja jest wielomodalna, czyli odpowiada nie tylko na pisane pytanie, ale również wchodzi w interakcję z podawanymi mu zdjęciami i filmami. Ze szkiców na chusteczce higienicznej w parę sekund robi w HTML-u stronę internetową, napisze grę komputerową bez znajomości JavaScriptów, rozpisze radiochemioterapię glejaka WH04, napisze wiersz o wiośnie w stylu Leśmiana, stworzy szybko pozew sądowy, a dla osób skupionych na sferze fitness w parę sekund stworzy dietę keto na 2,5 tysiąca kalorii. Ta najnowsza wersja wie, co to sarkazm, rozumie kontekst, może nawet tłumaczyć memy. Jak napisał jeden z Twitterowiczów, wyobraźmy sobie, że mamy jakiś problem natury prawnej czy lekarskiej i pytamy o niego AI, który odpowiada lepiej od niejednego adwokata czy lekarza. Pomyślmy, jak takie narzędzie usprawni chociaż kolejki do lekarzy, pomoże przede wszystkim zdiagnozować nowotwory czy inne choroby. Nie jest istotne, czy to narzędzie nazwiemy sztuczną inteligencją, ponieważ są też głosy i jest to po prostu pewien automat bazujący na treściach pochodzących z internetu. To nie jest istotne. Istotne wydaje się, chyba, nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, że przyszłość jest przed ludźmi, którzy umiejętnie, odpowiedzialnie i etycznie będą potrafili wykorzystać takie i inne narzędzia, z którymi mamy też już do czynienia, w swoim kreowaniu wartości, czy to gdy jesteście studentami, uczniami, gdy jesteście naukowcami, lekarzami, prawnikami i tak dalej. I w tym wszystkim mamy, słuchajcie, tu i teraz. Tu i teraz, czyli wspaniały czwartek w Akademii Leona Koźmińskiego, w którym zgromadziliśmy się zarówno offline i online. Według najnowszych danych, które znam z rana, mamy około 1400 osób, około 200 osób na sali i kolejne już tysiące online. I jest to informacja dla nas wszystkich moim zdaniem wspaniała, ponieważ niezależnie od naszego stosunku do narzędzi generatywnego AI, widzimy, że jest ono i te narzędzia są istotne.
Dalecy jesteśmy od romantyzmu, od uważania, że te narzędzia stworzył jeden wielki, wspaniały świat Huxleya. Jesteśmy od tego bardzo dalecy. Natomiast wszyscy mamy jedno na horyzoncie, to znaczy tego typu narzędzia zmieniają świat i musimy w sposób niezwykle odpowiedzialny o nich po pierwsze dyskutować, po drugie kreować wiedzę i świadomość tego, co one mogą oznaczać dla każdego z nas, zarówno w kontekście naszego życia prywatnego, zawodowego, co oznaczają dla budowania konkurencyjności kraju, gospodarek poszczególnych branż. I w tym wszystkim tu i teraz mamy po pierwsze Ministerstwo Edukacji i Nauki, co mnie niezwykle cieszy, ponieważ oznacza, że ministerstwo czuje bluesa, to znaczy wie, że są rzeczy, które się dzieją i bardzo dziękuję za obecność panu dyrektorowi. Jest z nami oczywiście Microsoft, który z jednej strony jako firma, jako korporacja musi dbać o wynik finansowy, o stworzenie nowych modeli biznesowych i szukanie nowych okazji, to z drugiej strony wykazuje się ogromną odpowiedzialnością za szeroko rozumiany rozwój po prostu ludzkości. Bardzo się cieszę, że Microsoft jest tu z nami i będzie podejmował bardzo konkretne kroki, aby chociażby szerzyć wiedzę i wykorzystanie czata GPT w edukacji. Jest oczywiście z nami KRASP i PUE, instytucje, którym bardzo zależy na tym, aby edukacja w Polsce była nowoczesna, konkurencyjna, oparta o wysokiej klasy kompetencje cyfrowe. No jest w tym wszystkim Akademia Leona Koźmińskiego, A New School for a New World, której cechą, mam nadzieję, że widoczną jest to, że staramy się być czujni i odpowiadać i tworzyć dyskurs co do spraw, które mają niezwykle ważne znaczenie dla rzeczywistości. Byliśmy pierwszą uczelnią w regionie, która stworzyła rekomendację dotyczącą czata GPT i generatywnego AI. Szkolimy, prowadzimy zajęcia związane właśnie z wykorzystaniem sztucznej edukacji, chociażby nasz program Bachelor in Management and AI, czy specjalność na studiach magisterskich in Master in Management. Staramy się być czujni, ale co najważniejsze, staramy się być odpowiedzialni i wspólnie z naszymi wspaniałymi partnerami tworzyć wartość, która będzie istotna dla uczniów, dla studentów, dla całego grona pedagogów, naukowców, bo tylko kiedy wszyscy dostrzeżemy zalety, ale też wady, konsekwencje wykorzystania takich technologii, będziemy w stanie odpowiedzialnie tworzyć wspaniałą przyszłość tego kraju. Dziękuję bardzo i witajcie w Akademii Leona Koźmińskiego.
Panie rektorze, bardzo dziękuję.
Ale oldschoolowa kartka działa, słuchajcie. <laughs>